Dobrze, kochani, pomodlimy się chwilkę, zapraszając Pana Boga, żeby mówił do nas. Będę za chwilkę głosił słowo. Potrzebuję też łaski od Pana Boga, żeby w miarę streścić to, co mam do przekazania. Pewnie będę kontynuował to na kolejnych kazaniach. Ojcze, ja dziękuję Ci, że Ty jesteś tutaj obecny, że Twój Duch Święty jest tutaj obecny. I ja modlę się, żebyś w miejscu mojej słabości objawił swoją chwałę. Ja modlę się, aby każdy z nas mógł doświadczyć Ciebie jako Boga żywego dzisiaj. Modlę się, żebyś dotykał się głębi serca. Ja dziękuję Ci, że Ty chcesz rodzić nowe rzeczy w naszych sercach, że Ty zaplanowałeś je i dziękuję Ci, że Ty będziesz je wypełniał. Amen. Chciałbym kontynuować ten temat, który wcześniej rozpocząłem na moim kazaniu. To jest temat pięciorakiej służby. I chciałbym się skupić na jednej konkretnej rzeczy. A więc ten fragment, który dotyczy pięciorakiej służby, jest zapisany w księdze Efezjan, w liście do Efezjan, 4 rozdział, 11-16 wiersz. I przeczytam część tego fragmentu. I on ustanowił, czyli Pan Jezus, i on ustanowił jednych apostołami, drugich prorokami, innych ewangelistami, a innych pasterzami i nauczycielami, aby przygotować świętych do dzieła posługiwania, do budowania ciała Chrystusowego, aż dojdziemy wszyscy do jedności wiary. I tutaj chciałbym się zatrzymać i myślę, że przez kilka kazań moich chciałbym kontynuować, chciałbym mówić na temat wiary. Paweł mówi, że dojdziemy wszyscy do jedności wiary. Podzielę się tym, jak ja to widzę. Wierzę, że tu nie chodzi tutaj o wiarę w sensie zrozumienia pewnych dogmatów teologicznych, ale że wiarę w Chrystusa. Wiarę, która pochodzi od Niego, którą On zradza w nas i tak jak Słowo mówi, On jest sprawcą i dokończycielem naszej wiary. Wierzę, że o tego rodzaju zaufaniu do Boga, czy innymi słowy bym to nazwał, mówi tutaj apostoł Paweł. Mówi, że ta pięcioraka służba została między innymi ustanowiona po to, abyśmy my jako wspólnota, jako Kościół stanęli w miejscu, w którym mamy jedność wiary. Że w zasadzie nie ma znaczenia, kto z nas miałby modlić się o daną sprawę. Takie jest moje zrozumienie tego fragmentu. Że wiara, którą mamy, jest absolutnie jednomyślna. Że jak jeden mąż wierzymy, że Bóg uczyni rzeczy, o których do nas mówi. Na przykład.
Był dzisiaj poruszony tutaj przez Julię ten fragment, który mówi, że tam, gdzie dwóch lub trzech jest zgromadzonych w imieniu Jezusa, tam On jest pośrodku nich. Ale jest drugi bardzo fajny również fragment, w którym Pan Jezus mówi, że jeżeli dwóch lub trzech uzgodni jakąś sprawę i będą prosili Ojca w moim imieniu, to ją otrzymają. I wierzę, że jest jakieś tutaj połączenie pomiędzy tą jednością wiary. I chciałbym się skupić na temacie wiary. Czym jest tak naprawdę wiara? Czy wiara w ogóle jest ważna? Chciałbym otworzyć taki bardzo znany fragment, który mówi sporo na temat wiary. To jest list do Hebrajczyków, 11 rozdział. I chciałbym przeczytać najpierw pierwszy wiersz. A wiara jest pewnością tego, czego się spodziewamy, przeświadczeniem o tym, czego nie widzimy. A więc wiara to jest coś bardzo konkretnego. Wiara jest pewnością tego, czego się spodziewam. A więc mam pewność, spodziewam się czegoś, jestem absolutnie pewien tego i mam przeświadczenie, chociaż nie widzę tego jeszcze, to mam przeświadczenie, że tak właśnie rzeczy się mają. I chciałbym to zaprezentować, gdybyś, Robert, mógł tutaj postawić krzesło, dobrze? Zobaczcie, co ja zrobię. Ja nawet się nie zastanawiam, po prostu siadam na tym krześle. Dlaczego? Dlatego, że mam absolutną pewność, że mogę spokojnie usiąść i nic złego się nie stanie. Gdyby to krzesło się załamało nade mną, byłbym w wielkim szoku. Nie dowierzałbym temu, co się wydarzyło. Nie wiem, czy wam się zdarzyło kiedyś usiąść na krzesło, które się załamało. Mi niestety się kilka razy zdarzyło. Ci, którzy tego doświadczyli, wiedzą, że to jest szok. Że jesteś zaskoczony, że nie wiesz do końca, co się wydarzyło. Byłeś pewien, że to krzesło wytrzyma, a nagle ono zawaliło się. Co chcę wam przekazać przez ten obraz? Wiara jest pewnością. To znaczy, że kiedy rzecz się nie wydarzy, a ty miałeś pewność i przekonanie, że tak właśnie rzeczy się zdarzą, to jesteś w wielkim szoku. Jesteś zaskoczony, nie rozumiesz, co się wydarzyło. Dlaczego? Dlatego, że miałeś absolutną pewność, że tak właśnie się stanie. Że możesz spokojnie usiąść na tym krześle i ono na pewno się nie zawali. To jest przykład bardzo praktyczny, ale ja wierzę, że możemy odnieść go do każdej innej rzeczy, o którym mówi Słowo Boże, do każdej praktycznej sytuacji w naszym życiu. Jeśli ja naprawdę mam wiarę, jeśli mam tak naprawdę pewność w swoim sercu, to nie boję się robić pewne rzeczy, bo wiem, że jestem bezpieczny w tym. Tak jak przed chwilką siadałem na tym krześle, bo wielokrotnie już na tej sali siadałem na to krzesło, wiem, że ono jest stabilne, że jest mocne i że nic złego mi się nie stanie, kiedy usiądę.
A więc wierzę, że tym jest wiara. Lester Sumrall mówi, że wiara tak naprawdę o wierze, moglibyśmy powiedzieć inaczej, że jest to zaufanie do Boga. Jest to poleganie na Nim. Zaufanie, że to, co On powiedział, jest taki amen, że na pewno się wypełni. I kiedy mówimy o zaufaniu, to jest coś już nie tak bardzo metafizycznego, ciężkiego do określenia, ale jest to coś już bardziej bliskiego nam, co jesteśmy w stanie zrozumieć, o co tak naprawdę chodzi w tej wierze. I chciałbym, żebyśmy spojrzeli na Hebrajczyków 11:6. Słowo mówi, bez wiary zaś nie można podobać się Bogu. Kto bowiem przystępuje do Boga, musi uwierzyć, że On istnieje i że nagradza tych, którzy Go szukają. Chciałbym to w inny sposób powiedzieć, ten werset. Chciałbym powiedzieć to w taki sposób, że w tym wersecie ja widzę, że jest coś, co się podoba Bogu. To jest wiara. Kiedy Bóg widzi, że w twoim i w moim sercu jest wiara, to nagle coś dzieje się w Bożym sercu, że można by było to określić, że Bóg ma radość czy upodobanie w tym. To jest coś, co się Jemu podoba. Każdy z nas ma jakieś rzeczy, które się nam podobają. Można by było wymieniać. Mi na przykład podoba się kaczka zrobiona w sosie jakimś takim chińskim, przysmażona taką skórką zapieczoną. To jest coś, co mi się podoba. Jeśli ktokolwiek z was zaprosiłby mnie do domu i podał mi taką kaczkę, ja na pewno będę miał w niej upodobanie. Na pewno wyjdę zadowolony. Na pewno będę pamiętał to spotkanie i to wydarzenie. Kiedy Bóg widzi w twoim sercu wiarę, to coś się w nim dzieje. On ma radość i upodobanie w tym. To słowo to mówi. Oczywiście jest to zaprzeczenie, czyli mówi, że bez wiary, kiedy nie masz wiary, nie jesteś w stanie się podobać Bogu. Ale to w drugą stronę również oznacza, że kiedy On widzi wiarę w twoim sercu, to znaczy, że On ma w tym upodobanie, że On ma w tym radość. To sprawia pewną słodycz w Bożym sercu. On jest chętny, żeby to widzieć. I słowo mówi, że człowiek, który przychodzi do Boga, musi uwierzyć, że On istnieje i że nagradza tych, którzy Go szukają. Posłuchaj, kiedy stajesz w miejscu zaufania do Boga, w miejscu wiary, to czeka ciebie nagroda. I kiedy stajesz w miejscu wiary, oczekuj, że właśnie ta nagroda przyjdzie. Wiecie, to jest tak, że kiedy ja rozumiem ten fragment, że Bogu się podoba wiara, to znaczy, że On nie odpuści sobie tego, że On nie potraktuje tego, że On nie przeoczy tego, ale to przykuwa jego uwagę i On mówi, muszę coś z tym zrobić. Ten człowiek ma wiarę, ja nie mogę tego tak po prostu zostawić. Ja muszę coś uczynić dla niego. Muszę przygotować jakąś nagrodę dla niego.
Słowo Boże mówi, że wszelkie ojcostwo pochodzi od Niego. Ja wierzę, że On jako doskonały ojciec ma nagrody dla nas, które nas zszokują pozytywnie. Będziemy zaskoczeni. Powiemy: Boże, my nie wiedzieliśmy i nie myśleliśmy, że Ty możesz taką nagrodę nam przygotować. A żeby nie być gołosłownym, przypomnę słowa z innego listu Pawła, gdzie on mówi, że Bóg przygotował dla tych, którzy Go miłują, to, czego oko nie widziało, czego ucho nie słyszało i co nie wstąpiło do serca człowieka. A więc będziesz zszokowany. Nie jesteś w stanie sobie nawet wyobrazić tej nagrody, którą Bóg dla ciebie przygotował. Chciałbym przeczytać Hebrajczyków dalej, 11:8. Przez wiarę zbudował Noe, ostrzeżony cudownie o tym, czego jeszcze nie można było widzieć, pełen bojaźni, arkę dla ocalenia rodziny swojej. Przez nią wydał wyrok na świat i odziedziczył usprawiedliwienie, które jest z wiary. Co chcę pokazać przez ten fragment? Możecie zajrzeć później w domach. Cały ten fragment 11 rozdziału listu do Hebrajczyków mówi o jednej rzeczy, że wiara jest czymś bardzo praktycznym. To nie chodzi o jakieś moje emocje, to nie chodzi o jakieś moje uczucia czy o jakiś mój zachwyt, ale wiara jest czymś bardzo praktycznym. Zobaczcie, jest napisane, że przez wiarę Noe zbudował arkę. Ja nie pamiętam w tej chwili, nie obliczyłem tego, ile lat on budował, ale myślę, że naprawdę długo. Myślę, że wiele lat. Nie wiem, czy 100, jeśli ktoś pamięta, może mnie poprawić. 100, tak? Ponad 100. Posłuchajcie, pomyślcie sobie, 100 lat razy 365 dni i buduje ją dzień w dzień i nie widzi tego, co zostało obiecane. Nie widzi tego potopu. Ten człowiek był naprawdę hiper wytrwały. 365 dni razy 100. Dzień w dzień. Brał ten młotek czy czymkolwiek, uderzał prawdopodobnie w jakieś gwoździe czy w jakieś kołki i składał tą arkę. Wyobraźcie sobie, budował wielki okręt, nie widząc tego, co Bóg mu obiecał. Był bardzo praktyczny i wytrwały, dlatego że zaufał Bogu, że co Bóg obiecał, to się wykona. Mimo że dzisiaj tego jeszcze nie widzę, mimo że następnego dnia jeszcze tego nie widzę i mija rok, 10 lat, 50, 100. Jest wytrwały w tym. Nie zatrzyma się, dlatego że wie, że skoro Bóg coś obiecał, to to się wypełni. Wierzę, że wiara wymaga jakiegoś kroku z naszej strony. Że to nie jest tak, że ja powiem: Boże, ja w sercu mam wiarę i nic nie zrobię. I Bóg nagle zauważy mnie i powie: dobrze, to ja odpowiem na twoją wiarę.
Wierzę, że wiara wymaga jakiegoś czynu, jakiegoś kroku, jakiegoś sygnału dla Boga, że ja naprawdę Tobie ufam. Kiedy Abraham otrzymał słowo i było do niego powiedziane, że ma złożyć w ofierze Izaaka, on naprawdę był gotów to zrobić. Pojechał na górę, wszedł na nią razem ze swoim synem, związał go, wziął nóż i był gotów go zabić. Z powodu wiary i zaufania Bogu jest napisane, że był gotów to zrobić, dlatego że wiedział, że Bóg na pewno wypełni swoją obietnicę, a obietnica mówiła, że z Izaaka będzie jego potomstwo. Więc on uznał, że skoro ma go zabić, to Bóg będzie musiał go wskrzesić z martwych. List do Hebrajczyków, 11 rozdział o tym mówi. Więc on miał zaufanie, że Bóg jest w stanie nawet wskrzesić z martwych, żeby się obietnica wypełniła. I był w tym czynny, bardzo praktyczny. Posłuchajcie, on nie miał, wiara nie ma planu B. Ja omówiłem to świadectwo, kiedy miałem jechać na Ukrainę, miałem ten plan B, dzięki mojej żonie otrząsnąłem się i zrozumiałem, że ja nie mogę mieć planu B. Że ja nie mogę mieć planu, jeśli Ty, Boże, zawiedziesz, to ja sobie to jakoś inaczej poukładam. Kiedy Abraham sięgał nóż, on nie wiedział, że Bóg ma dla niego plan B. Ale on uznał, ja chcę być posłuszny Bogu, zrobić wszystko, czego On ode mnie oczekuje, bo wiem, że On wypełni swoją obietnicę. I okazało się, że Pan Bóg miał inne rozwiązanie, ale wyszło ono od Pana Boga. Jeśli ja mam plan B, to znaczy, że ja tak naprawdę nie ufam Panu Bogu. To znaczy, że nie jestem w tym miejscu, w którym dobrze by było, żebym był, bo mam pewne zabezpieczenie. Jeśli Ty, Boże, zawiedziesz, to ja sobie z tym jakoś poradzę. Wierzę, że prawdziwa wiara, ona nie ma planu B. Dam taki bardzo praktyczny przykład. Kiedy ktoś nie ma na przykład oka fizycznie, albo ręki, albo nogi, to dla niego w zasadzie nie ma planu B. Człowiek wymyślił pewien rodzaj planu B, pewnego rodzaju protezę. Ale ta proteza nie jest tak naprawdę tą rzeczywistością, do której to ciało zostało przeznaczone. Ta proteza nigdy nie będzie funkcjonować w taki sposób jak prawdziwe ciało. Oko będzie tylko wyglądać. Ono nie może widzieć. Ręka nie będzie w stanie nigdy w taki sposób funkcjonować, w jaki nasza prawdziwa dłoń, czy stopa i tak dalej.
To będzie zawsze tylko pewnego rodzaju protezą w stosunku do tego oryginału, do którego zostaliśmy zaprojektowani przez Boga. I w stosunku do tego planu, jaki On ma. Więc chcę Ciebie zachęcić, żebyś powiedział: Boże, ja chcę stanąć w miejscu, w którym nie będę miał planu B i w którym jedynym planem i moją nadzieją będziesz Ty i Twój plan, jaki Ty masz dla mnie. Nawet jeśli on będzie troszeczkę czasami inny, niż ja bym oczekiwał i chciał. I chciałbym chwilkę pomówić o Panu Jezusie. Są dwie reakcje, które ja widzę w Panu Jezusie odnośnie wiary. Jest kilka tutaj fragmentów, wybiorę jeden z nich, to jest Ewangelia Mateusza, 17 rozdział, 14-17. I gdy przyszli do ludu, przystąpił do niego człowiek, upadł przed nim na kolana i rzekł: Panie, zmiłuj się nad synem moim, bo jest epileptykiem i źle się ma. Często bowiem wpada w ogień i często w wodę. I przywiodłem go do uczniów twoich, ale nie mogli go uzdrowić. A Jezus odpowiadając rzekł: o rodzie bez wiary i przewrotny, jak długo będę z wami? Dokąd będę was znosił? Przywiedźcie mi go tutaj. I zgromił go Jezus i wyszedł z niego demon i uzdrowiony został chłopiec od tej godziny. Może do tego miejsca. Zobaczcie, Jezus się zdenerwował. Ja widzę bardzo duże emocje Pana Jezusa w tym fragmencie. On mówi o rodzie bez wiary i przewrotny. Jak długo będę z wami? Dokąd będę was znosił? Dlaczego Jezus miał te emocje? Wiecie, Jezus wiedział, że za niedługi czas odejdzie z tej ziemi, a Jego uczniowie będą reprezentować Królestwo Boże. I Jego fizycznie w postaci cielesnej z nimi nie będzie. Więc to oni będą przeznaczeni do tego, żeby się modlić o chorych, między innymi, czy wyganiać demony i tak dalej. I Jezus zobaczył, że oni są dzisiaj w niewłaściwym miejscu i się zdenerwował na nich. Użył bardzo mocnych słów. Myślę, że nikt z nas by nie chciał tego usłyszeć od Pana Jezusa. Wiecie, to jest tak, że ja nie mogę się na kogoś gniewać czy złościć, że nie wiem, w tym tygodniu padał deszcz. Dlatego, że ta osoba nie ma wpływu. Nikt z nas nie ma wpływu na to, czy będzie padał deszcz, czy będzie słońce.
Mówię o tym dlatego, że kiedy Jezus się tutaj zdenerwował, to znaczy, że oni naprawdę zawiedli. Że oni mogli coś zrobić, a nie zrobili i byli w niewłaściwym miejscu. Jest kilka innych fragmentów, kiedy oni zastanawiają się i mówią, nie wzięliśmy chleba, mamy tylko jeden chleb. I Pan Jezus mówi, ludzie, ile mieliście chlebów i ryb i ile tysięcy ludzi zostało nakarmionych? A wy wciąż zastanawiacie się, czy mieliście chleb, że chleba nie macie i co to będzie. Wiecie, oni widzieli te rzeczy na ich oczach, Jezus je robił, jedli ten chleb, jedli te ryby, doświadczyli tego, a jednak byli cały czas w miejscu niewiary. To znaczy, że my możemy być w innym miejscu, skoro Jezus miał do nich pretensje, to znaczy, że ty i ja możemy być w innym miejscu. Możemy być w miejscu, w którym rzeczy będą się działy. Wiecie, będę opowiadał o tej historii na kolejnym kazaniu, ale ona jest bardzo dramatyczna. Spróbujcie pomyśleć o tym człowieku. Jego syn od dziecka jest opętany i od dziecka on patrzy na to, że jego syn jest coraz wrzucany to w sytuacje zagrażające jego życiu. A to w ogień, a to w wodę. I on wciąż jest w takim napięciu, czy jego syn przeżyje następny dzień, czy nie. I przychodzi do jego myśl. Jest Jezus, są jego uczniowie. Słyszał, że Jezus czyni znaki i cuda, więc ma nadzieję i wiarę, że coś się wydarzy. I przychodzi do uczniów i mówi, jest problem. Pan Jezus w tym czasie był na górze przemienienia, więc nie mógł z nimi być. I uczniowie próbują coś zrobić i nic się nie dzieje. Kiedy ty i ja, my modlimy się o chorych, czy chcemy wypędzić demona i nic się nie dzieje, to chcę ci powiedzieć, że to nie jest w porządku. To znaczy, że coś ze mną jest nie tak, jeśli ja się modlę i ta rzecz się nie dzieje. Nie jestem w tym miejscu wiary, w którym powinienem być. Jest rzucenie pewnego rodzaju wyzwania, ale zobaczcie, to czytam w tej historii. Jezus szedł i nie powiedział, no dobrze chłopaki, trudno, może kiedyś w przyszłości sobie poradzicie. Pan Jezus był naprawdę zbulwersowany tym. Wiecie, oni zrobili jedną mądrą rzecz w tym fragmencie, my czytamy. Przyszli do Niego, myślę, że z pokorą, myślę, że ze zwieszoną głową i powiedzieli, powiedz nam, dlaczego myśmy nie mogli. I Pan Jezus zaczął im opowiadać i mówić, co jest tak naprawdę przyczyną i dlaczego nie można było, dlaczego oni nie mieli wiary, która była potrzebna, żeby ten cud się wydarzył. Ale o tym będę opowiadał na następnym kazaniu. Ci, którzy znają ten fragment, to wiedzą. Ale chciałbym być bardzo praktyczny, nie teoretyczny.
Wiecie, jest tam, Pan Jezus mówi o tym, że post i modlitwa to są dwa klucze, jest ich myślę, że więcej, one są w Słowie określone i będę o nich wspominał na kolejnych kazaniach. Ale tutaj Pan Jezus wspomina o poście i modlitwie. I pamiętam ten dzień, Andrzej tutaj, który jest z nami, był też, uczestniczył w tym spotkaniu pastorów takich uczniowskich razem z nim. I mieliśmy super sałatkę, a ja byłem akurat w poście. I oni sobie żartowali, że ja poszczę w ich intencji. A mnie aż skręcało, bo tak bardzo miałem ochotę na tą sałatkę, bo to była moja ulubiona. I tak mi to pachniało. I przyszedłem do domu i mówię Gosi, rzucam ten post, mam dość. A Gosia mówi, nie, nie rób tego, wytrwaj. I powiedziałem, Boże, po co ja poszczę? Oni nie poszczą, są zadowoleni, szczęśliwi, a ja czuję się, że jestem katowany w tym poście. I następnego rano dnia, kiedy przyszedłem na modlitwę, przypomniałem sobie to słowo, że Jezus mówi, że ten rodzaj nie wychodzi inaczej, jak tylko przez post i modlitwę. I pomyślałem sobie, dobrze Boże, rozumiem teraz, dlaczego ja poszczę. Dlaczego Ty tego oczekujesz ode mnie? Ja nie lubię tego. Myślę, że naturalnie nie zostałem do tego stworzony. Lubię jeść, mam problem, ale jeśli Bóg oczekuje, że On chce, żebym był w miejscu wiary, to ja nie mam wyboru. I to wydarzenie coś we mnie zmieniło i powiedziałem, chcę podjąć wyzwanie, żeby modlić się o każdy niemożliwy medycznie przypadek, począwszy od tej społeczności, aż po każde inne połączenie, które gdzieś nastąpi. I wyszedłem w drogę. Uczę się tego. Chcę wzrastać w tej dziedzinie. Chcę być zdeterminowany. Tak jak Noe. Tłukł ten okręt, robił razem z synami, nie widział odpowiedzi, ale wiedział, że pewnego dnia, kiedy dzieło zostanie dokończone, on zobaczy odpowiedź. A kiedy bym czytał dalej ten fragment, Pan Jezus mówi, a On im mówi, dla niedowiarstwa waszego, bo zaprawdę powiadam wam, gdybyście mieli wiarę jak ziarnko gorczycy, to powiedzielibyście tej górze, przenieś się stąd tam, a przeniesie się i nic niemożliwego dla was nie będzie. Ja podam Robertowi tutaj torebkę z ziarnami gorczycy, możecie sobie wysypać na rękę i niech ta torebka krąży, żebyście zobaczyli, o czym Jezus tutaj mówi, o jakiej wielkości wiary.
Żebyście to fizycznie, niektórzy pewnie znają, ale może nie każdy miał okazję dotknąć takiego ziarna, żebyście zobaczyli, o jakiej wielkości wiary Pan Jezus tutaj mówi. I co ta wiara zrobi? Kiedy przemówisz do góry, to ona się przeniesie. Ale mnie fascynuje to, co Jezus mówi dalej. I nic niemożliwego dla was nie będzie. I nic niemożliwego dla was nie będzie. Nie wiem, czy was to zachęca, ale ja chcę być w tym miejscu wiary.